Dzień dobry, witam Was serdecznie. Dzisiaj jest niedziela. Yy, mamy chyba wszyscy wolne. Yy, cieszę się, że jesteście ze mną, że oglądacie, że subskrybujecie mój kanał, który jest jeszcze, jak powiedziałam, bardzo, bardzo świeżutki. We wcześniejszym filmie, że dopiero zaczynam przygodę, ale bardzo się cieszę, że mogę tutaj coś nagrywać, mogę podzielić się z Wami własnymi doświadczeniami, wymienić poglądy. Może i Wy macie jakieś propozycje rozmów, zamieśćcie swoje propozycje tutaj pod tym filmem w komentarzach. Może będziemy mogli się na tej platformie tutaj porozumiewać, wymieniać się może swoimi spostrzeżeniami, żeby spędzić miło ze sobą czas, porozmawiać, otworzyć się, a może również przez to pomóc innym osobom, które skorzystają z naszej wiedzy. Dzisiaj pomyślałam sobie, że warto by było zastanowić się nad taką kwestią, która osobiście jest bardzo ważna i ciekawe jest, jestem Waszej opinii na ten temat. Jak zachowujemy się, kiedy ktoś ma zupełnie inne zdanie na temat, który teraz jest podnoszony? Jaka jest reakcja nasza, jaka nasza jako, jako oczywiście ludzi i reakcja przeciwnej strony na wspólny temat. Jak to się odbywa, jaka jest to wtedy dynamika, jak my reagujemy, a przede wszystkim co my czujemy. No więc jak to jest? Moja koleżanka z pracy ma zupełnie inne zdanie na dany temat, zupełnie inne zdanie niż ja. Co się wtedy dzieje? Jeżeli dochodzi już do takiej jakby wspólnej rozmowy, no to oczywiście staramy się swoje argumenty przedłożyć i strona przeciwna swoje. Dobrze jest, jeżeli obie strony <laughs> mają takie argumenty, a nie jeżeli tylko i wyłącznie posługują się tutaj emocjami. I co zauważyłam bardzo często oczywiście u siebie i u innych osób, że im mniej argumentów, tym więcej emocji. Nie wiem, czy Wy też macie takie spostrzeżenia. Mniej argumentów, więcej emocji. Czyli praktycznie, kiedy już nie przekrzykujemy się, bo może nawet i dojść do takiej sytuacji, że po prostu przekrzykujemy się, to nawet jeżeli pozwalamy drugiej stronie wyrazić swoją opinię, to zazwyczaj w tym momencie, kiedy ona mówi, my tak naprawdę nie słuchamy, a ponieważ już w swojej głowie przygotowywujemy się do mówienia czegoś, co zupełnie nie ma nic wspólnego z tym, co dana nasza ta osoba, z którą rozmawiamy, aktualnie mówi. Po prostu nie słuchamy, nie przyjmujemy do wiadomości jej spostrzeżeń, tylko zastanawiamy się, co my powiemy, kiedy ona skończy. Jeżeli to tak się odbywa, no to wiadomo, do żadnej jakiejś wspólnej konkluzji albo może do jakiegoś takiego zadowalającego rozwiązania nie dojdzie, ponieważ wydaje mi się tak, że nasze wewnętrzne ego jakby chce pokazać naszemu rozmówcy, że my jesteśmy mądrzejsi, my wiemy więcej, my, nasze argumenty czy nasze spostrzeżenia są te dobre, te właściwe. I to należy przyjąć, a nie to, co mówi osoba siedząca po drugiej stronie stołu, czy osoba siedząca obok na krześle albo na fotelu. Ona nie ma racji, ja tak naprawdę to w ogóle nie wiem, co ona mówi, bo opowiada bzdury. Powinna w ogóle już zamilknąć i słuchać tylko tego, co ja mam do powiedzenia, bo moje jest ważniejsze. Czy Wam się też tak wydaje? Czy ciężko jest zamknąć po prostu buzię na ten moment, a otworzyć uszy i starać się wysłuchać tego, co ta przeciwna strona ma do powiedzenia? Może jej argumenty, jeżeli ona takie posiada, jeżeli może jej sposób um, formułowanych zdań, może jej sposób wypowiedzi jest naprawdę interesujący i gdybyśmy tak naprawdę posłuchali tego, co ona ma do powiedzenia, to może okazałoby się, że rzeczywiście nie ja, ale i ona ma coś bardzo interesującego do powiedzenia, co my do tej pory nie usłyszeliśmy, co my do tej pory nie przemyśleliśmy, a co rzeczywiście doprowadza do tego, że nie tylko my musimy być ci najważniejsi, nie tylko my musimy mieć rację i nie tylko my jak gdyby zjedliśmy rozumy całego świata. Jak Wam się wydaje, czy jest coś takiego, czy, czy rzeczywiście mamy z tym problem powiedzenia, nie no wiesz, no masz rację, no masz rację rzeczywiście, a jeżeli już tak mówimy, to czy nie mówimy tego tylko tak zwanie na odczepne, czyli no dobra, masz już rację, już dobra, skończymy rozmowę, bo już więcej na ten temat nie chce mi się rozmawiać. Czy to też nie jest jakiś sygnał na to, że nie potrafimy e, przyjąć do wiadomości, że ktoś, mając inne zdanie niż my, e, ma swoje argumenty, ma swoje przemyślenia na dany temat i nie chce, abyśmy nasze jemu narzucali. Tak mi się osobiście wydaje. Gdybyśmy wszyscy troszeczkę zeszli z naszego wysokiego ego I mając dwoje uszu więcej słuchali niż mówili, może wtedy byłoby nam łatwiej przejść przez codzienne obowiązki i może byłoby nam łatwiej wyrobić sobie naprawdę zdanie na wiele, wiele tematów, ale takie zdanie, które poparte jest nie tylko naszymi własnymi przemyśleniami, nie tylko własnymi przeżyciami, ale może też poparte by było ono przemyśleniami innych osób, które znalazły się w podobnej sytuacji, ale na dany problem patrzyli jakby z innej strony, jakby my może z prawej, a oni z lewej i, i, i wtedy wspólnie we własnej głowie doszlibyśmy do takiego porozumienia, że no nie wszystko to, co my tylko uważamy za właściwe, jest rzeczywiście właściwe. Dobrze jest, tak jak już powiedziałam, mieć jakieś konkretne argumenty na dany temat, które rzeczywiście potwierdzają, że nasz tok myślenia jest prawidłowy, poparty doświadczeniami innych ludzi, którzy te doświadczenia przeżyli lub rzeczywiście one się sprawdziły, ale warto by było być otwartym na to, co mówią inni ludzie. Co o tym myślicie? Dlaczego jest nam tak ciężko czasami powiedzieć komuś, tak, ty masz rację, ja się pomyliłem. Twoje zdanie, no rzeczywiście i twoje przemyślenia są zdecydowanie lepsze niż ja, jeżeli już taką rozmowę kończymy. Czy nie często, gęsto jest tak, że y, taka rozmowa kończy się albo wstaniem od stołu i obruszeniem się, byciem e, ciężko, głęboko dotkniętym, że nas nikt nie rozumie, a poza tym to ja tutaj już nie będę dyskutować, ponieważ e, moi rozmównicy to w ogóle nie mają nic do powiedzenia, a nie chcą przyjąć do wiadomości tego, co ja im chcę powiedzieć. Odchodzimy obrażeni, rozgoryczeni, bardzo często przez parę dni może nawet nie odzywamy się do tej osoby albo czujemy się tak głęboko zranieni i dotknięci, że po prostu już więcej na ten temat nie będziemy z nikim rozmawiać, a szczególnie z tą osobą, która w danym momencie miała zupełnie inne zdanie niż my. Czy rzeczywiście jest coś takiego i czy rzeczywiście y, można by się było wreszcie nad tym zastanowić i jak gdyby, jak już powiedziałam wcześniej, spuścić trochę z tonu, pomyśleć, zanim coś się powie i posłuchać, zanim się coś odpowie. Co myślicie na ten temat? Bardzo chętnie poznam Wasze opinie, wasze, wasze komentarze i oczywiście to, jak Wy reagujecie na takie sytuacje. Cześć!